Dzień dobry, tu Mini Krawcowa i dzisiaj takie krótkie podsumowanie tych dwóch haftów, które robię. Jeżeli chodzi o ten haft zimowy, ten, który tutaj mam z Joy Sunday, Freezing Season, to udało mi się przejść już za dwie kartki, w sensie dwie kartki mam już wyszyte, do tej linii 80 to było, więc już nie muszę patrzeć na te dwie kartki, co jest już uproszczeniem. I już widzicie, tutaj chatki fajnie wyszły, te drzewka fajnie tu zaczęły, jak je wyszywałam, to tak fajnie się wyłaniały. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o plany, tak jak mówiłam, że chciałam po linii dziennie wyszywać, w sensie, żeby mieć zaszytą każdą linię kolejną na dany dzień, to tak naprawdę plan do stycznia gdzieś tutaj w tym miejscu już miałam zrobiony, bo liczyłam tak 31 dni grudnia i 31 dni stycznia, więc wyszło mi 62. No, ale tak już mi dobrze szło i tak patrzę, że to 80 już nie jest daleko i żeby skończyć te dwie kartki i już wtedy właśnie nie kręcić tymi kartkami w te i we w te, no to się właśnie już udało mi to zrobić i teraz już będzie tylko na tych dwóch. I jestem ciekawa, czy mi starczy tej zielonej muliny. Ona jest taka zielonkawa, taka morska, nie widać tego chyba dobrze na tym nagraniu. Ale no, może nie morska, <laughs> przesadziłam, ale jest takie specyficzne zieleń. I znalazłam sobie już zamiennik DMC, ten chiński, który kiedyś dostałam na urodziny w takim dużym pakiecie mulinek, takich właśnie tych zamienników, ale to są te z jedną banderolką i pomyślałam tak, że jak już będę widziała, że mi się będą kończyć niedługo nici, to ja będę robiła spodnią nóżkę krzyżyka tym zamiennikiem, a w drugą stronę będę zaszywać tym moim. Ale liczę, że to będą tylko jakieś tam ostatnie te fragmenty, chyba że zrobię wcześniej jakąś próbę, jak to by wyglądało tutaj na przykład. I żeby nie wracać, bo boję się, że będę musiała wtedy tak głupio wracać i będzie widać różnicę między linią, bo się będzie inaczej przeginała nitka. Więc myślałam, żeby robić co drugą linię, ale to jeszcze, to muszę sobie to obczaić. No, także właśnie jestem ciekawa, czy tutaj ten backstitch nie zmieni mi tego, że mi to zepsuje.
Czy mi to będzie lepiej wyglądało, czy gorzej? Bo na razie, póki co, fajnie to wygląda, jeszcze tak z oddalenia to naprawdę robi takie fajne wrażenie. No ale na przykład nie widać tutaj tego zawirowanka tutaj gdzieś ginie, a backstitch mi to podkreśli. Także, no nie wiem. Pewnie zrobię, czy będę zadowolona, to będzie druga sprawa. Zawsze mogę w sumie wypróć, no nie wiem. Zobaczymy. Dobra. A teraz przechodzimy do operetty. Mojej operetty i mam tyle. I to jest prawie, że już 1/3 pracy. Tak mniej więcej, no. Dobiłam do 30%, także jestem też zadowolona. Leć, leć, leć. No, ponad 30%, a miałam wyszywać po 9% miesięcznie, tak mniej więcej. No to mi wychodzi nawet więcej w tym miesiącu, bo tak jakby nadgoniłam 2%. Jakbym wyszywała w takim tempie jak w styczniu, no to może być całkiem fajnie, bo mogę być trochę szybciej niż na, jakoś tak liczyłam na koniec wakacji, to może jakoś szybciej wyszyję, ale nie chcę się też nastawiać, bo też w styczniu było dużo wolnych dni i to też wykorzystywałam często na haft, więc no niekoniecznie to się może udać. Ale na przykład w porównaniu do grudnia, tu wyszyłam 4515 krzyżyków, a tu no bardzo dużo więcej. Pamiętam, jak tu mam podsumowania. No, tak, mniej wyszywałam w tamtym miesiącu. Także, no nie wiem, nie sądzę, żebym miała utrzymać takie tempo. Dalej sobie będę, no, pilnowała tych 9, bo to było 9% było tak na luzaku. Więc zobaczymy. I w ogóle to już właśnie idę ostatnią trójkę z tych kartek i potem będę już przechodzić na następne. Czyli 3 kartki będę miała zrobione, jak już dojdę do końca tego. A mam 9, więc no. Ale bardzo mi się podoba tymi trójkowymi, no, że 30 krzyżyków mam w skosie i na 30. Zazwyczaj w ciągu dnia takiego zwykłego, w którym mam jeszcze pracę i tak dalej, to potrafię wyszyć dziesiątkę przynajmniej. Także Jest to takie optymalne. Myślę, że to też dlatego tak mi dobrze idzie, bo 40 nie dawałam wyszyć w takim stopniu, a 30 to tak właśnie jest w sam raz. 30 jest w sam raz. No, także chyba tyle. <laughs> Tak, zdjęcie mi gdzieś tam spadło. No. Ja jestem super zadowolona, ta perła się tu wyłoniła. Ten kolor dalej mnie trochę irytuje, no ale już nie będę nic z nim robić. No i będziemy widzieć, co dalej. Już się też nie mogę następnych z tych pasów doczekać. Nie wiem, czy tu już w następnym będą oczy, czy nie, ale po prostu teraz czekam na oczy. Jak już perłę mam, to teraz czekam na oczy. <laughs> A potem nie wiem, na co będę czekać, chyba na koniec pracy, bo oczy już będą takim chyba punktem ostatnim, który będzie ciekawy, a potem już będzie coraz nudniej, bo tam nie ma cudów poniżej. <laughs> Dobra, no to dziękuję Wam za uwagę, wszystkiego dobrego i samych prostych krzyżyków, czasu na wyszywkę, no i zdrowia w tym czasie, gdzie mamy pik Omikrona. <laughs> Mam nadzieję, że już po prostu jakoś powoli to będzie się wszystko kończyć. Podobno niektóre kraje zniosły większość obostrzeń, albo nawet wszystkie, ale no to tak budzi nadzieję, ale już słyszałam, że coś tam w Chinach znowu odkryli jakąś nową odmianę i już nie wiem. Ale może coraz lepiej będziemy przechodzić przez to, że to będzie tylko takie przeziębionko, że tak powiem, bo mała grypka, a nie, że ludzie będą aż tak bardzo cierpieć i będą, no, że będzie tyle zgonów. No nic. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, zdrowia, prostych krzyżyków i cześć.